Plaga! Okej, musimy zarazić ludzi w lobby, a potem wszystkich zabijamy. Okej. No to co, może zaczniemy już sobie powoli. Gruby zatruty, pozdro. O, tutaj sobie tutaj pochillujemy. Ważne jest, żeby nie zginąć, bo ja teraz technicznie nie jestem killerem, no nie? Technicznie to ja sobie teraz chilluję bombę. Dobra, o kurwa, patrz jak się wylecieli normalnie. I szanowni państwo, ruszyli i ruszyli. Dobra, blacha jeszcze zatruty, easy.
Dobra, mamy killera.
Easy, easy, easy.
Mam pytanie.
Self-report.
Mam pytanie,
Co się stało? Spokojnie, spokojnie.
Bo
Uuu, patrzcie co mam.
Czy jest opcja?
Mogę odgadnąć rolę crewmate'ów.
Umrzeć po czasie, czy nie? Albo czy jest ta rola, która poisonuje?
Jest bomber, jest dużo takich.
Ja generalnie... Nie, posłuchajcie, o co chodzi, tylko wam wytłumaczę. Wchodzę do laba przez drzwi, jak było światło wyłączone i minąłem ciało Kuboksa. I nabiegłem na kreatywnego i biegam przy kreatywnym kurwa prawa lewa, żeby zszedł na dół. I kreatywny się wypija i jest czerwony. A on jest czerwony, dobra, nieważne, on jest czerwony. I jakby ja tego nie rozumiem. No kreatywny...
North, bo była animacja zabijania, jak North teleportuje się na ciało, więc to jest self-report.
To może być fake.
Self-reportowo. No self-report, no wbiegałem, stary, zabiłeś, no. Unlucky, bo drzwi, no drzwi były. I więc, no, tak.
Dobra, ja wierzę. Ja ufam.
Niesamowite. Jestem za egzystencję.
A drugi to Troy.
Nie, bo ja próbuję zrozumieć, co się stało z kreatywnym.
Iron Blade? Tak, są.
I umarł, i myślałem, że on jest medykiem i rewuje Kuboksa.
Dobra, full focus.
Tylko
Ej, Progres, jaką masz rolę?
Po prostu nie wstał.
Impostor.
Dobra, dzięki.
Nie powiem ci.
North.
A ty, Blacha, jaką masz rolę?
North, 5 sekund potrzebujesz chyba, żeby
Ja ser.
On pewno zgaduje pewną rolę u kogoś.
Ale nie, Długo ja tam stałem przecież.
on teraz zgaduje rolę. Dawaj, dawaj,
dawaj. Dawaj, dawaj. Ser.
Ufamy Kogoś, no.
Bla. Nie no, przecież już jest po głosowaniu. Tak do beki.
Troj drugi może być.
Zobaczymy.
Norf nowy Blaszka, bo wylatuje często. Ta. Dobra, no spokojnie. Teraz widzowie chillujemy bombę. Dobra, trzeba tutaj zarazić ludzi. O kurwa. Bylebym nie umarł. Mhm. Ja mam zostaję tu. Chilluję ze zwierzakiem. Już nie chilluję ze zwierzakiem. Ewron, włączysz Hime Hime? A co to da, jak włączę Hime Hime? Mhm. Dobra, trzeba szukać fragów. Hime, Dobra, Troj zatruty, pozdro. Dobra. Te coś fragów nie ma. A co jak ja zostałem tylko? I o kurwa. Jaką masz...
Robi się nie za ciekawie.
Czy ty progres czasem nie użyłeś tak zwanego wenta?
Nie. Mam nadzieję, że pomogłem moją odpowiedzią.
Nie, no przekonał mnie w tym nie.
Myślę, że
O kurwa, no albo jest kurwa magikiem się przeteleportował na dół, albo sobie kurwa zwentował.
Mnie to właśnie zastanawia, że ja sobie robię przy weaponsach tamtego wężyka po prawej stronie, a ty się na mnie, koło mnie pojawiasz.
Ja się pojawiam, no nogami kurwa przybiegłem.
No tak, a później idziesz do góry i reportujesz sobie.
No nie, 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 ja zobaczyłem, że ty się zwentowałeś i zacząłem zapierdalać do kurwa guzika, tylko pytanie... No tylko pytanie, kurwa, wiesz, no ale no to kim jesteś? Jaką masz rolę?
Jestem progres.
A rolę?
<laughs> Nie powiem ci.
Okej, no bo jeżeli byś był inżynierem, to wiesz, coś byśmy mogli, no nie?
Coś by można było, ale jednak nie jestem. I też nie zwentowałem.
No mamy fragi, no nie? Dużo fragów, czyli mamy dwóch killerów.
Ej, dobra, jeżeli jest tak dużo fragów, to killerzy muszą być mocni.
Ja mam jedno pytanko.
Więc jest albo Kamil, albo Troy, albo oboje w sumie. Bo Ja jestem słabiutka, Progres jest słabiutki, Dreamek jest słabiutki, a Diables się nie odzywa, więc pewnie gada z dziewczyną.
Nie, ja nie jestem.
Więc zostaje mi Troy i Ewron.
Jak gada z dziewczyną? Cały czas zzywam się.
Diables cały czas gada.
Ja mogę powiedzieć tak. Ewron biegał trochę ze mną, aczkolwiek od dłuższego czasu nie zauważyłem, żeby Ewron zrobił jakiegokolwiek taska. On biega pomiędzy nami, ale nie gra, jakby nam pomagał.
Co ty teraz mówisz? Czekaj, co to znaczy?
Aczkolwiek Ewron Nikogo nie skrzywdził na moich oczach od dłuższego czasu.
Kamilku, czy masz coś na swoją obronę?
Ja trochę z nim biegam i on nie robi tasków, ale też ludzi nie zabija.
Nie, ja nie rozumiem, co Dreamek powiedział, przez co dawno nie zrobił żadnego taska, tylko biegam od taska do taska.
Troja. Tak.
A Ewron, ostatniego taska robiłeś?
Troja.
Nie.
Tego wężyka, co przy pałeczce jest. Jest pałeczka i wężyk trzeba zrobić.
No i widzisz, i tutaj kłamiesz, bo stanąłeś na elektryku, tam jest taka skrzyneczka nad drzwiami od elektryka i tam stanąłeś, kiedy ja poszedłem światła zapalać.
Dreamek jest w takim razie impostorem. Ostatnie co widziałeś, Dreamek, to nie mogłeś nic widzieć, bo zobaczyłem progresa na dole, a potem nacisnąłem guzik.
Ja mogę powiedzieć, kim ja jestem.
Pozdro.
Dobrze, bardzo dobrze robicie.
Guzik.
O kurwa. Dobra, trzeba widzowie zaraz zacząć zabijać.
Plum.
Ja p... Dobra.
Duchy taski.
Dobra. Ja wszystkich muszę zarazić, czajcie? Czy ja zdążyłem?
No lekki play, nie powiem, że nie. Ale idąc tym, co powiedziała faktycznie Angela w rundzie poprzedniej, że muszą być agresywni killerzy. Jeżeli mieliśmy podejrzewanego Troja i Ewrona, żaden z nich nic nie zrobił takiego jakiegoś. Znaczy no, nie, gra się nie skończyła, tak? Z jakiegoś powodu mieliśmy Progresa odrzuconego, Diables gadał z Karoliną. No to w takim razie zostaje nam Ewron.
Ale Karolina w domu nie ma.
Dobra, Dreamek, posłuchaj, ja nie wiem, jaką matematyką ty w ogóle mówisz na...
No,
Dobra, on musi być egze i zaufajcie mi. W poprzedniej rundzie, i to Progres potwierdzi, Progres.
Może być egze, ja mam egzę.
Co się działo Progres? Co się działo Progres? 5 sekund przed guzikiem w tamtej rundzie. Byłem k***a z tobą, a Dreamek mówi tak, Ewron kłamie, on nie robił tego taska, on robił inny, bo go widziałem. Gdzie k***a Dreamek był k***a 20 minut temu gdzieś przy mnie. Ja nie wiem, o chodzi Dreamkowi k***a teraz. Ja go a to tylko dlatego, że Dreamek fokusuje się na mnie, nie będąc przy mnie, a teraz mówi tak, no słuchajcie, idą wolno fragi, idą szybko fragi, więc wychodzi na Ewrona. Co to?
No to ja głosuję na Ewrona, nie ma problemu najmniejszego.
Gdzie jest jakikolwiek dobry argument? Ja głosuję na Dreamka tylko dlatego, ja nie widziałem Dreamka, on jest gruby, więc generalnie chodzi wolno, ale ja nie wiem dlaczego akurat ja spośród wszystkich to muszę być.
Ewrona. Ale ja akurat jestem safe.
Wy jesteście takimi debilami nie wiem, daj mi jeden argument, dlaczego to jest prawda. Bo idą fragi szybko, to się nauczcie grać, k***a.
Wydaje mi się, że nie
I róbcie szybciej fragi, a nie o, mamy dobrego impostora, to musi być Ewron. Dobra, no i co? Jak tam lobby, jak tam lobby, k***a?
Mad?
Gierka, gierka.
Questy, questy.
I Diables mówi questy.
Troli,
Nienawidzę ich, k***a. Idą szybko fragi, killer musi być dobry, to musi być Ewron. A wiecie, co jest dobre?
Powiedzieć, że...